Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, już pierwszego sierpnia w nowym miesiącu, ale w piękny dzień, pierwszy piątek miesiąca. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jest to trzynasty rozdział, a wersety od pięćdziesiątego czwartego do pięćdziesiątego ósmego. Przyjdź, Duchu Święty, do naszych serc. Otwieramy się na Twoje działanie. Wiemy, że bez Ciebie, bez Twojego daru mądrości, rozumu nie możemy nic uczynić ani zrozumieć. Przyjdź, Duchu Święty. Amen. Jeszua przyszedł, udał się do swego rodzinnego miasta. Tam nauczał ich w ich synagodze w taki sposób, że byli zadziwieni i pytali, skąd się wzięły mądrość i cuda tego człowieka? Czy to nie jest syn cieśli? Czy jego matka nie ma na imię Miriam, a jego bracia Jakow, Józef, Szymon i Juda? A jego siostry, czy wszystkie nie mieszkają wśród nas? Skąd więc bierze to wszystko? I byli nim zgorszeni. Ale Jeszua powiedział im, jedynym miejscem, gdzie nie szanuje się proroka, jest jego rodzinne miasto i jego własny dom. I wskutek ich braku zaufania uczynił tam niewiele cudów. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, gdyby ci ludzie byli zdziwieni tylko tym, że Pan Jezus czyni cuda i że jest taki mądry, no i sobie trochę tak nawet pomarzyli, o gdyby to tak mój syn, przecież ten Jeszua wychowywał się z moim Jakowem czy z moim Josifem i skąd ten Jeszua to ma? To jeszcze bym powiedział pół biedy, ale to, że oni tak myśleli, było powodem do zamknięcia ich serca. Dlatego, że w ostatnim wersecie jest napisane, że wskutek ich braku wiary, braku zaufania, Jezus uczynił tam niewiele cudów, niewiele mógł tam zdziałać. Moi drodzy, to jest ważne, żebyśmy potrafili patrzeć nie tylko na, na, na ludzi przez pryzmat prawdy, faktów, a nie jakichś plotek, jakichś półsłówek, jakichś czasami oszczerstw. Żebyśmy potrafili patrzeć na ludzi oczami prawdy, żebyśmy się uczyli tego. To nie tylko wśród ludzi, ale tym bardziej wśród Boga.
Nie jeden raz y, mamy jakieś, jakieś takie półprawdy w nas, bo, bo nie wierzymy. Jedną z ostatnich takich rzeczy, która gdzieś mnie tam dotknęła, była rozmowa z pewną panią, y, gdzieś tam tak mimowolnie wyszło to, żeby no rano, żeby się modlić. I ta pani mówi, no właśnie, bo ja się nie modlę, właściwie to ja się, właściwie to ja się wcale nie modlę, bardzo mało się modlę. Ale, i mówi do mnie, bo była taka jedna pani, która bardzo dużo się modliła, bardzo dużo, proszę księdza, się modliła. I ona pod koniec swojego życia tak cierpiała, tak się nacierpiała. No to czy to warto się modlić? I, i no ja powiedziałem, proszę pani, ale czy Pan Jezus y, powiedział nam, że jak się będziemy modlić, to nasze życie będzie kolorowe i różowe, jak z gazety? Czy to nam powiedział? Czy Pan Jezus raczej nam powiedział, każdy, kto chce iść za mną, niech co dnia bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje? Czy Pan Jezus w swoim życiu to przechodził tak triumfalnie, jak limuzyny z aktorami przyjeżdżał i były, były oklaski i powitania i od razu? Czy Pan Jezus umarł na krzyżu? Czy Pan Jezus obiecał nam, że jak za Nim pójdziemy, to wszystko będzie już różowe w naszym życiu? Czy to nam obiecał? Nie. On powiedział, na tej ziemi tak, doznacie ucisku, będzie cierpienie, będzie krzyż, ale nie bójcie się, jam to wszystko zwyciężył. I ja też szedłem z krzyżem. I tak jak Chrystus, chyba nikt z nas nawet nie ma prawa pomyśleć, że cierpi, a propos dzisiaj, pierwszego piątku miesiąca jego przebitego serca. Więc jakby na tych półprawdach czasami ludzie gdzieś tam y, bazują, że myślą, że jak ktoś idzie za Bogiem, to już wszystko wtedy ma załatwione, y, a jak się coś nie układa, to znaczy, że jak, jakoby to nie działało, albo może właśnie zaczynają wtedy powątpiewać. Wskutek ich braku zaufania Jezus nie może przemienić ich serc, nie może tam wiele cudów uczynić. Bo w życiu z Bogiem nie, nie chodzi o to, żeby sobie tu jakąś ciepłą posadkę y, z- załatwić na ziemi, tylko w życiu z Bogiem chodzi o to, że my wiemy, po co żyjemy. I na dobre, i na złe, i kiedy się układa, i kiedy jest pod górę, my wiemy, po co to jest. My wiemy, dlaczego niesiemy ten krzyż, my wiemy, dlaczego śmierć i my wiemy, dokąd zmierzamy. I to jest najważniejsze. Sens i cel naszego życia. W życiu z Bogiem o to chodzi. A jak ktoś się kieruje takimi półprawdami, że no, Zaczynamy się dziwić, że to, że to, że tamto, a ten kościół tu, a ten kościół tam, a może tego kościoła nie, nie wiadomo skąd się wziął, a może papież coś tam. Ile razy ja słyszę takie różne przekonywania, że a papież to, a papież tamto, a papież zrobił to, a nie zrobił czegoś. Ale komu ufasz, komu wierzysz? Plotkom, pomówieniom, często wyprodukowanym filmikom na YouTube'a specjalnie? Komu wierzysz, komu ufasz? Chrystus być może przychodzi do ciebie, przychodzi pod twój dach Bóg, przychodzi do, do, do twojej wioski, do twojego miasta, do twojej rodziny, a wskutek twojego niedowiarstwa nie może tam uczynić cudu. Bardzo pouczająca jest ta, ta dzisiejsza historia, niestety smutna ona, ona musiała być dla Jezusa, skoro w Jego rodzinnym, własnym miejscu nie mógł uczynić wiele cudów, bo, bo powiedział sam o sobie: nie szanuje się proroka w jego, w jego rodzinnym miejscu, w jego własnym domu, nie szanują ludzie proroka. To jest to smutne dla, dla Boga i, i, i smutne zawsze, kiedy, kiedy my w ten sposób też trochę nie dowierzamy, a nie trzymamy się faktów. Nie idźmy tą drogą, nie idźmy tą drogą. Poznawajmy dlatego Boga ze wszystkich sił naszym umysłem i naszym sercem. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję za to spotkanie, życzę dobrego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.